Ojaciekocie. Bajki felinoterapeutyczne dla każdego. Odcinek 9. Archipelag bez kotów. Pewnie pamiętacie kota Felka, który kiedyś zastanawiał się nad tym, skąd w ogóle wzięły się koty w jego miejscu zamieszkania. Poszukiwania odpowiedzi na to pytanie jeszcze bardziej skłoniły go do badania tematów geograficznych. Coraz częściej podglądał, gdy dzieci jego opiekunów odrabiały lekcje właśnie z geografii. Najbardziej interesowały go mapy, gdyż był zafascynowany ogromem świata na nich przedstawionym. Zastanawiał się także, jak żyje się jego kocim braciom w innych częściach świata. Marzył o tym, by kiedyś poznać odpowiedź na to pytanie. Ale był równie świadomy, że podróż w odległe miejsca mogłaby być męcząca. Był ciepły kwietniowy poranek, gdy Felek wygrzewał się na parapecie i czekał, aż dzieci pójdą do szkoły, a ich rodzice do pracy. Wtedy on wykorzystywał sytuację i szedł do pokoju najmłodszych mieszkańców, by zapoznać się z ich mapami. Dziś był jeszcze bardziej zdeterminowany, gdyż śniła mu się podróż w nieznane. Gdy rodzinka zamknęła za sobą drzwi, to zeskoczył z parapetu i z wysoko uniesionym ogonem udał się do pokoju dziecięcego i wskoczył na biurko. Z zachwytem zauważył, że jest na nim rozłożona mapa świata, którą lubił najbardziej. Położył się więc wygodnie na Afryce i zaczął oglądać całą Europę wzdłuż i wszerz. Zatrzymywał się przy każdej stolicy czy rzece. Zastanawiał się, jak daleko z jego domu jest do Paryża lub Budapesztu, czy jak długa byłaby jego podróż nad Morze Czarne. W pewnym momencie spojrzał nad Europę i dostrzegł zbiór wysepek na wielkiej wodzie zwanej Oceanem Arktycznym i zastanawiał się, co znajduje się na samym szczycie świata, tuż pod biegunem północnym. A ty znowu przy mapach? Usłyszał głos z przedpokoju i zjeżył się, gdyż niektóre koty wyśmiewały jego hobby. Jednak odwracając się odetchnął z ulgą, gdyż był to tylko jego dziadek Bonifacy, z którym lubił rozmawiać na naukowe tematy. Bonifacy był doświadczonym kocurem, który zobaczył kawałek świata i wiedział o nim dość sporo.
Ach, położyłem się na Afryce i rozmarzyłem nad tym, by pojechać w któreś z miejsc na mapie. Dzisiaj tak sobie marzę o całej Europie. Bonifacy podszedł bliżej i wskoczył na biurko, by sprawdzić, jakie cele podróży obserwuje jego wnuk. Z zaskoczeniem stwierdził, że Felek trzyma łapkę daleko na północy, gdzie Europa łączy się z wodami Oceanu Arktycznego. Widzę, że ciągnie cię do zimnego, zaśmiał się. Tam zdecydowanie przydałoby się solidniejsze futro. Właśnie zastanawiałem się, jak to jest żyć na szczycie całej ziemi, tuż przy biegunie północnym, powiedział i przejechał łapką po całym oceanie. Czyli jest tam bardzo zimno? Oj, aż trudno to sobie wyobrazić, odparł Bonifacy i zatrząsł się na samą myśl. Tutaj nawet w srogą zimę nie jest tak zimno jak tam. Widzisz ten wielki ocean? W większości jest on po prostu zamrożony. To dlaczego jest nazywany oceanem? Zapytał zszokowany Felek. Przecież mogli to nazwać zamarzniętym lądem. Bo to jest tak naprawdę ocean, ale w dużej części po prostu zamarznięty. Często da się tamtędy przepłynąć tylko z pomocą ogromnych lodołamaczy. Felek nie do końca wiedział, co to lodołamacz, ale skoro sprawiał, że twardy lód ustępował, to musiał być czymś naprawdę potężnym. Próbował wyobrazić sobie taki lodołamacz, co nie umknęło uwadze dziadka. Ziemia do Felka! Zaśmiał się Bonifacy. Wracaj tam, gdzie leżysz, bo chyba odleciałeś do samej przestrzeni kosmicznej, a dzisiaj nie o tym mowa. Zastanawiałem się, czym tak właściwie jest lodołamacz, odparł nieco zawstydzony. Ale chyba to coś potężnego, skoro radzi sobie z twardym lodem. Tak, lodołamacz to taki ogromny statek, który ma specjalnie wzmocnioną konstrukcję kadłuba, tak by rozbijać grube tafle lodu. Młodszy kot otworzył pyszczek z zachwytem i wyobraził sobie, jakich pięknych widoków mógłby doświadczyć podczas pływania na takim statku. Ale okolice bieguna północnego to raczej nie są dobre tereny do życia kota domowego, dodał Bonifacy po chwili milczenia. Chyba że chciałbyś łapać szczury na pokładzie lodołamaczy.
To nie jest taka zła perspektywa, zamyślił się Felek. Ale chyba wolę nieco cieplejsze rejony świata.
To tak jak ja, więc dlaczego twoja ciekawość zaprowadziła cię na północne krańce kuli ziemskiej?
A spojrzałem tak na ten zbiór wysepek, odparł i wskazał na archipelag, i zastanawiałem się, jak to jest żyć tak wysoko na mapie.
Żaden kot ci tego nie powie.
Dlaczego nie?
Bo przecież ten archipelag to Svalbard, a tam nie ma żadnego kota.
Felek był zszokowany, bo myślał, że jego koci bracia dotarli już na każdy fragment ziemi. Czyli istnieją miejsca, gdzie ekspansja kotów jeszcze nie dotarła? Wydukał. Myślałem, że no już jesteśmy już wszędzie.
Z pewnością są jeszcze takie miejsca, ale o Svalbardzie wiemy oficjalnie, bo ludzie niestety nie mogą mieć żadnego kota. To w ogóle specyficzne miejsce.
No na pewno specyficzne, skoro nasz gatunek tam nie dotarł,
wtrącił oburzony Felek. Dotarł, dotarł, ale w tym momencie prawo zakazuje nam mieszkania tam.
Młodszy kot wziął głęboki oddech i był jeszcze bardziej oburzony.
Tak naprawdę posiadanie kota na Svalbardzie nie jest legalne, ale wiesz, jak to bywa z naszym gatunkiem. Nie da się nas tak po prostu pozbyć. Ale władze robią wszystko, by kotów na wyspach było jak najmniej.
Ale ja nie rozumiem dlaczego.
Ludzie tam mają swoje dość ciekawe prawa, wśród których figuruje zapis, że nie można zabierać tam kotów ze względu głównie na ochronę ptaków.
Ale przecież polowanie na ptaki to coś wspaniałego. Ludzie powinni nam bić za to brawo, bo to niełatwa sztuka, no kwintesencja natury.
Zgadzam się z tobą, ale nie zgadzają się z tym ludzie decyzyjni na tym archipelagu. To oni decydują o tym, kto i jak będzie żył na wyspach.
Bardzo mi się to nie podoba. Ale już wiele razy słyszałem o bardzo dziwnych ludzkich prawach. Czy wymyślili tam coś równie bardzo szalonego? Bonifacy pokiwał twierdząco głową i ziewnął ze zmęczenia. Szedł właśnie na drzemkę, gdy zatrzymał go widok studiującego mapy wnuka.
Jest tego dość sporo, więc opowiadanie zajęłoby mi dużo czasu. A jestem już bardzo zmęczony.
Felek kiwnął twierdząco głową, gdyż wiedział, że kot im jest starszy, tym więcej snu potrzebuje. Sam już doświadczał tych zmian w swoim kocim organizmie. Ale kiedyś opowiesz mi o tym miejscu coś więcej? Zapytał nieśmiało. Trochę mnie zdenerwowały ich zwyczaje, ale jestem równie mocno zaciekawiony tym miejscem. Bonifacy zrobił zamyśloną minę, gdyż chęć opowiadania czasami była silniejsza niż jego potrzeba snu.
Ach, Svalbard to bardzo ciekawe miejsce, o czym świadczy choćby to, że żyje tam więcej niedźwiedzi polarnych niż ludzi.
Przecież niedźwiedzie to chyba niebezpieczne zwierzęta, stwierdził zaskoczony Felek. To jak udaje się tam przetrwać ludziom?
Wymyślili sobie bardzo proste rozwiązanie, jak to ludzie. W 2012 roku ustanowiono tam prawo, że poza terenem zabudowanym ludzie muszą mieć przy sobie broń lub inne środki odstraszające niedźwiedzie.
Skóra pod futerkiem młodszego kota zjeżyła się na samą myśl o broni. Na szczęście nie miał z nią nigdy do czynienia, ale widział, jak ich opiekunowie oglądali filmy, na których ten przedmiot wyrządzał dużo szkód. To może w sumie dobrze, że nie ma tam kotów, stwierdził przestraszony. Miejsce z bronią to na pewno nie jest bezpieczne miejsce dla naszego gatunku.
Na szczęście łatwo nas odróżnić od niedźwiedzia.
Zaśmiał się Bonifacy i ziewnął. Felek pokiwał twierdząco głową, gdyż widział niedźwiedzie w książkach czy w telewizji i absolutnie nie przypominały uroczych kotów. Nawet te niedźwiedzie w bajkach.
Na koniec powiem ci, że nie dziwię się, że prawa panujące na tym wysuniętym na północ archipelagu mocno cię zaskoczyły.
Dodał i wskazał na wyspy znajdujące się na Oceanie Arktycznym.
Jeszcze bardziej szokują one ludzi, którzy nawet nie mogą się tam <laughs> urodzić czy umrzeć.
Wnuczek zrobił zdziwioną minę, gdyż zawsze myślał, że nawet tak mądre istoty jak ludzie nie mają wpływu na rodzenie i umieranie. Z tego, co słyszał i widział, to raczej nie wybierali sobie odpowiedniego czasu na te aktywności.
Tak się składa, że znajdziemy tam wieczną zmarzlinę, przez co nie można nic tam zakopać. Wyobraź sobie zamarzniętą kuwetę. Tam jest bardzo podobnie.
Kolejny powód, by nie interesować się tym miejscem. Zaśmiał się Felek i spojrzał w stronę łazienki. W sumie chyba kuweta mnie właśnie wzywa.
A mnie sen, więc jesteśmy dogadani, odparł Bonifacy i wybuchnął śmiechem. Będą jeszcze okazje, by porozmawiać o różnych ciekawych i trochę mniej ciekawych miejscach. Svalbard jak najbardziej zalicza się do tych ciekawych, stwierdził Felek poważnym tonem i pokiwał twierdząco głową. Chętnie porozmawiałbym z tamtymi ludźmi o kwestii tych ich ptaków czy zagrożeniach ze strony naszego uroczego, choć drapieżnego gatunku. Bonifacy zaśmiał się jeszcze głośniej i ruszył w stronę swojego posłania.
Chciałbym to zobaczyć, ale niestety nawet by cię nie wpuścili na te wyspy.
Racja, odparł i również się zaśmiał. W końcu nie da się być kotem w archipelagu bez kotów. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka. Czytał dla Was Patryk Bochniak.